Konferencji prasowej bierze udział prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, eurodeputowany szóstej kadencji oraz kandydat w wyborach prezydenckich w roku dwa tysiące dziewiątym na prezydenta Olsztyna, pan doktor Bogusław Rogalski, któremu na początku udzielę głosu i wyjaśni, skąd ta nasza inicjatywa.
Jesteśmy dzisiaj tu przed ratuszem olsztyńskim, gdzie mieści się i siedziba prezydenta Olsztyna, i Rady Miasta Olsztyn. Jesteśmy przed ratuszem, ponieważ w sposób skandaliczny Rada Miasta razem z panem prezydentem postanowiła przegłosować i w cudzysłowie debatować naszą petycję złożoną już w lutym o usunięcie z centrum Olsztyna, z najbardziej reprezentacyjnego miejsca w naszym mieście, szubienic, olsztyńskich szubienic, które są pomnikiem wdzięczności Armii Czerwonej, zbrodniczej Armii Czerwonej. Jesteśmy na schodach ratusza, ponieważ pan przewodniczący Rady Miasta odmówił udzielenia głosu wnioskodawcom petycji, co jest złamaniem wszelkich zasad dobrych obyczajów parlamentarnych, ponieważ przyjęte jest, że wnioskodawcy petycji lub wnioskodawcy występujący w imieniu mieszkańców mają prawo do przedstawienia swojego głosu i swoich argumentów. Niestety, osoby siedzące i zasiadające w tym urzędzie nie chcą usłyszeć ani prawdy, ani głosu w imieniu mieszkańców Olsztyna, który chcieliśmy przedstawić. To przypomina mi jako żywo czasy komunistyczne, czasy cenzury, gdy próbowano zaciszać, uciszać i przemilczać tematy bardzo niewygodne dla rządzących. Olsztyńskie szubienice są symbolem dwóch totalitaryzmów, ponieważ zostały zbudowane jako pomnik wdzięczności Armii Sowieckiej, Armii Czerwonej, która przychodząc w styczniu czterdziestego piątego roku na Warmię i Mazury do Olsztyna, wsławiła się, owszem, ale gwałtami, niszczeniem bezsensownym Starówki Olsztyńskiej oraz niszczeniem polskości po drugiej wojnie światowej. Ten pomnik symbolizuje dwa totalitaryzmy, ponieważ płyty wokół tego pomnika pochodzą z mauzoleum Hindenburga z Olsztynka. Mauzoleum, w którym co roku uczestniczył Adolf Hitler i odbywały się tam zloty S S, Hitlerjugend, a zatem w jednym pomniku zaklęte są, dosłownie zaklęte są dwa totalitaryzmy, które niszczyły Polskę, niszczyły polski naród i niszczyły Warmię i Mazury. Utrzymywanie w dalszym ciągu tego pomnika w centrum Olsztyna jest hańbą dla naszego miasta i okrywa Olsztyn wielkim wstydem, ponieważ tyle lat po wojnie ten pomnik powinien zniknąć z przestrzeni publicznej, a w jego miejscu my jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin i ja jako kandydat na prezydenta w dwa tysiące drugim i dwa tysiące dziewiątym roku proponowałem i proponujemy, aby powstał panteon walcz, walczących o polskość w Warmii, Warmii i Mazur. Takiego pomnika w Olsztynie brakuje. Dzisiaj Święto Niepodległości obchodzone jest na przykład pod pomnikiem Solidarności, który nie ma nic wspólnego z odzyskiwaniem przez Polskę niepodległości. W środku Olsztyna, zamiast szubienic, powinien właśnie powstać panteon walczących o polskość Warmii i Mazur po to, aby mieszkańcy Olsztyna oraz młode pokolenia mieszkańców Olsztyna, dzieci, młodzież, mogły tu czcić tych bohaterów, którzy rzeczywiście o wolność Warmii i Mazur, o polskość Warmii i Mazur walczyli. A zatem dzisiaj zwracam się tutaj do prezydenta miasta Olsztyna Piotra Grzymowicza. Choć będzie ciężko z nim dyskutować na temat usunięcia tych szubienic, ponieważ pan prezydent od lat zaczadzony jest komunizmem. Jako były członek zbrodniczej partii, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, wielokrotnie dawał swoim postępowaniem znak, że będzie chronił i jest przeciwko likwidacji sowieckiego monumentu. Ten sowiecki monument ma szczególny wymiar, zwłaszcza po zaatakowaniu przez Rosję Ukrainy. Rosyjska armia, która najechała Ukrainę, w prostej linii jest kontynuatorką i spadkobierczynią Armii Czerwonej. Na pomniku wdzięczności Sowietom jest sierp i młot. Są sowieckie gwiazdy. Są czołgi, które mordowały Polaków w katowniach N K W D, które mordowały Polaków w Katyniu, Miednoje, Charkowie, które niszczyły wolność w naszym mieście. Więc bardziej dzisiaj zwracam się do radnych miasta Olsztyna, którzy za chwilę będą debatować nad petycją o usunięciu pomnika sowieckiego z centrum naszego miasta, który przynosi miastu wstyd i hańbę. Zwracam się bardziej do nich. Stańcie dzisiaj na wysokości zadania. Stańcie po stronie wolnej Polski, wolnej ojczyzny. Stańcie przeciwko totalitaryzmowi, który jest przez ten pomnik sławiony. Mam nadzieję, że starczy wam na tyle odwagi, aby stanąć twarzą w twarz z prawdą i stanąć twarzą z mieszkańcami Olsztyna.
E, proszę Państwa, ja do tego, co pan prezes był uprzejmy powiedzieć, chciałbym dodać e, bardzo istotną kwestię. Otóż nasza petycja wpłynęła dokładnie tutaj do urzędu dwudziestego siódmego lutego. To był trzeci dzień agresji wojsk Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Trzeba obecnie pamiętać o tym, że w armii ukraińskiej, która bohatersko broni się przed najazdem rosyjskim, przecież walczą Polacy. Nasi rodacy Na Ukrainie obywatele ukraińscy codziennie giną w walce z armią Federacji Rosyjskiej. I w związku z tym sam ten fakt powoduje, iż obecność jakiegokolwiek pomnika wdzięczności Armii Czerwonej w przestrzeni publicznej jest niezrozumiała. Myśmy się już zwrócili do pana ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, aby siedemnastego września tego roku w ramach ćwiczeń Wojska Polskiego, konkretnie Wojsk Obrony Terytorialnej, ten monument został usunięty z centrum miasta. Chcemy tutaj dodać również, iż wicepremier Piotr Gliński zapowiedział, iż pokryje koszty ewentualnej relokacji bądź też rozbiórki tego monumentu. W związku z tym upór pana prezydenta Piotra Grzymowicza przynosi e, efekty, które są sprzeczne z polskim interesem narodowym, bo trzeba przypomnieć, iż postawę pana prezydenta Grzymowicza odnotowała rosyjska agencja prasowa T A S S, która e, wychwalała jego decyzję e, pozostawiającą w przestrzeni publicznej ten monument. Zatem apelujemy do radnych Platformy Obywatelskiej, aby nie kierowali się poprawnością polityczną, aby zrealizowali to, co, o czym mówi Donald Tusk, a Donald Tusk, przypomnę, że mówi e, jasno o tym, iż e, symbole e, agresji e, jakiegokolwiek państwa na inne niepodległe państwo, tak jak w przypadku Ukrainy, powinny zniknąć, że ważne są sankcje, że ważne są e, gesty dobrej woli i wsparcia dla e, Ukraińców dzisiaj. W związku z tym, e, stąd też nasza obecność tutaj dzisiaj. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę.